Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam w kolejną podróż literacką po naszym województwie. Przyniosłam dzisiaj książkę Sensacje i sekrety powiatu chojnickiego, sępoleńskiego i tucholskiego. Książka wydana w Toruniu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tutaj w prawym górnym rogu też widać dwójkę, bo tak jak tutaj jest informacja we wstępie, jest to drugi tom edycji wydawniczej zapoczątkowanej w dwa tysiące dwudziestym roku pod tytułem Sensacje i sekrety. No właśnie problematyka tego drugiego tomu dotyczy powiatu chojnickiego, sępoleńskiego i tucholskiego. Słów kilka o autorze warto powiedzieć. Doktor Adam Węsierski, pasjonat oczywiście historii, ma na swoim koncie ponad pięćdziesiąt skrupulatnie wydzierganych książek, wydzierganych, no właśnie, bo żeby, żeby napisać takie książki, stworzyć takie książki, to naprawdę jest to praca wręcz benedyktyńska, trzeba przekopywać się przez tomy archiwów, także właśnie stąd takie słowo. Również doktor Adam Węsierski interesuje się, zajmuje się historią Borów Tucholskich. O czym jest ta no, jednak trudna, mroczna książka? Przede wszystkim odkrywa tajemnicę bezpieki. Każdy pewnie znajdzie tu historię dla siebie ze względu na różnorodność właśnie historii osób tutaj przedstawionych. Na pewno każdy z nas znajdzie jakąś historię, która bez reszty go wciągnie. Czytelnik zainteresowany właśnie tą tematyką, oprócz tajemnic strzeżonych przez służby bezpieczeństwa, pozna malwersacje finansowe, afery, nadużywanie władzy, no i oczywiście takie najciemniejsze strony ludzi ówczesnego życia ówczesnego świata. No, także tutaj czytamy z wielką uwagą o różnych, różnych manipulacjach, o sposobach manipulowania. No to wiadomo, że w okresie P R L-u przez służby bezpieczeństwa było to nagminnie stosowane. Także, tak jak powiedziałam, książka trudna, mroczna. Jakie tutaj znajdziemy rozdziały? Rozdział pierwszy, sekrety funkcjonariuszy aparatu terroru ziemi chojnickiej. Drugi, twarze sępoleńskiej bezpieki. No właśnie, bo tutaj nie powiedziałam, że w tej książce poznajemy też tożsamość ludzi dotychczas nieznanych nam, którzy po prostu kryli się za, za pseudonimami. Autor też tutaj przybliża biogramy funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa. Rozdział trzeci brzmi niezwykle tajemniczo, esbecka saga. Rozdział czwarty, wstydliwa i toksyczna przeszłość agenturalna, wybrane przykłady z terenu powiatu chojnickiego, sępoleńskiego i tucholskiego. I rozdział piąty, tucholskie władztwo kapitana Kurylaka. No, myślę, że, że właśnie ten rozdział z pewnością będzie hitem dla mieszkańców powiatu tucholskiego. Kurylak jako, jest tu przedstawiony jako funkcjonariusz S B, który swoją brutalnością i bezwzględnością zapisał czarną historię w pamięci mieszkańców powiatu tucholskiego. Także tak, trudna, trudna książka, ale myślę, że na pewno dla osób zainteresowanych tą tematyką będzie pasjonująca. Fragment przeczytam tutaj z rozdziału pierwszego. Rzeczywista działalność bezpieki otoczona była tajemnicą, ale równolegle pragmatycznie budowano mit jej nieograniczonych i wręcz niewiarygodnych możliwości. Niewielu mieszkańców P R L gotowych było zweryfikować tę legendę. Zresztą większość wolała unikać kontaktu z organami bezpieczeństwa. Dlatego chociaż zdawano sobie sprawę z działań powszechnie znienawidzonego resortu, nikt nie wiedział nic pewnego, zaś wiedzę o skali terroru i zbrodniarzy historycy czerpali jedynie z głoszonych na antenie Radia Wolna Europa, a następnie opublikowanych w Wielkiej Brytanii wspomnień podpułkownika Józefa Światły, najwyższego rangą funkcjonariusza U B, zbiegłego na zachód.
Tyle o tej książce, a więcej oczywiście zapraszam do samodzielnej lektury. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.